Radosne wieści gruchnęły rok po rozwodzie z Liberem. Grzeszczak znów jest zakochana. Niedawno minął rok, odkąd Sylwia Grzeszczak i Liber przekazali światu informacje na temat swojego rozstania. Raper już jakiś czas temu pokazał światu swoją nową ukochaną, piosenkarka natomiast konsekwentnie unikała tematu swojego życia miłosnego. Teraz jednak wszystko jest już jasne. Jak ustalił jeden z portali plotkarskich, serce gwiazdy należy teraz do Macieja Buzały, który w przeszłości związany był z Anną Karwan i Blanką Lipińską. A jednak to nie były plotki. Sylwia Grzeszczak znów jest zakochana. Sylwia Grzeszczak i Liber przez niemal dekadę uchodzili za zgodne i szczęśliwe małżeństwo. Gwiazdorzy stanowili zgrany duet nie tylko w życiu prywatnym, ale również i na scenie. Tworzyli razem utwory, które niemal z miejsca stawały się hitami. Nic więc dziwnego, że wieści o ich rozstaniu mocno zaskoczyły fanów. Decyzję o rozstaniu podjęliśmy już jakiś czas temu. Przyjaźnimy i szanujemy się. Nadal pomagamy sobie w pracy i wychodzimy wspólnie na scenę. Kropka. Przeżyliśmy razem wiele szczęśliwych lat. Jesteśmy rodzicami, mamy najwspanialszy skarb w życiu. Ukochaną i najważniejszą dla nas Bognę. To dla niej chcemy być najlepszą wersją siebie, przekazali we wspólnym komunikacie. Szybko okazało się, że nie były to jedynie czcze zapewnienia. Artyści faktycznie nadal utrzymują poprawne relacje zawodowe i wspólnie tworzą kolejne utwory. Każde z nich układa sobie życie od nowa. Kilka miesięcy temu pisaliśmy, że Liber widywany jest z tajemniczą brunetką. Para została nawet przyłapana na wymianie czułości. Sylwia Grzeszczak natomiast konsekwentnie milczała na temat swojego życia uczuciowego. Artystka nie chciała zdradzać żadnych szczegółów, co tylko podsycało plotki i rozgrzewało media plotkarskie. Wygląda jednak na to, że teraz wszystko jest już jasne, a Sylwia Grzeszczak znów jest zakochana. Sylwia Grzeszczak układa sobie życie u jego boku. W przeszłości spotykał się z celebrytkami. Wieści o nowym związku Sylwii Grzeszczak dotarły do mediów we wtorkowe południe.
Jak ustalił serwis Pudelek, wszystko wskazuje na to, że uwielbiana piosenkarka układa sobie życie u boku Macieja Buzały. Sylwia i Maciej spotykają się od niespełna pół roku. Na razie chcą zachować swój związek w tajemnicy, ale uważni obserwatorzy mogli zauważyć, że komentują sobie zdjęcia, pojawiają się w tych samych miejscach, ale nie oznaczają się nawzajem. Sylwia odnalazła u jego boku szczęście po rozstaniu z Liberem, pisze portal powołując się na słowa anonimowego informatora. Nowy wybranek Sylwii Grzeszczak nie jest związany z showbiznesem, jednak ma na swoim koncie głośne relacje. Świat zdążył go już poznać jako partnera Blanki Lipińskiej. Ich półtoraroczna relacja zakończyła się jednak w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Nieco później mężczyzna związany był z Anną Karwan.